Każdy z nas ma swojego największego wroga, swojego największego nemezis. Dla jednych może być to ich rywal w sporcie albo w biznesie, a dla niektórych może być to zapamiętywanie rzeczy z książek. Pozwól mi, że pokażę Ci, jak możesz pokonać tego drugiego. Znasz to uczucie. Poprzedniego dnia czytałeś książkę i miałeś nadzieję, że tym razem cokolwiek z niej zapamiętasz. Ale siedzisz tak na łóżku przez kilka minut, próbując sobie przypomnieć to, co wczoraj czytałeś, ale niestety, jak zwykle, nie pamiętasz nic. Czujesz, że zmarnowałeś tamten czas, który poświęciłeś na czytanie, kiedy jest ktoś, kto na pewno tak się nie czuje. On nieważne, jaką czyta książkę, czy czyta książkę o stoicyzmie, czy o historii, czy o męskości, albo czymkolwiek innym, zawsze jest w stanie zapamiętać praktycznie wszystko z tej książki. Za każdym razem, gdy z nim rozmawiasz, zawsze błyśnie jakimś cytatem albo czymś nowym, czego się niedawno nauczył. Zastanawiasz się, jak to jest możliwe, jak on to robi, że zapamiętuje praktycznie wszystko z jakiejkolwiek książki, którą czyta. Pytaniem jest, co jeśli mógłbyś stać się tym gościem? Jeśli jesteś tutaj nowy, to pozwól mi, że ci się przedstawię, więc ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem. Zejdź teraz na dół i kliknij przycisk subskrybuj, żeby do nas dołączyć. A teraz pozwól mi, że pokażę ci, jak możesz zapamiętywać więcej z tego, co czytasz. Ja nigdy nie zapamiętywałem tego, co czytałem z książek. Zawsze było tak, że pamiętałem kilka rzeczy na koniec przeczytania danej książki, ale po kilku dniach kompletnie zapominałem, co czytałem. Było to dla mnie bardzo trudne, żeby zapamiętać cokolwiek z książek, które czytałem, a czytałem bardzo wiele. Więc zacząłem szukać rozwiązania. Wpisywałem na YouTubie, jak można zapamiętywać więcej z książek. Zacząłem oglądać film Ryana Holiday'a o jego systemie. Zacząłem go używać i już było o wiele, wiele lepiej. Ale po 2 latach researchu i eksperymentowania z różnymi wariacjami tego systemu, w końcu znalazłem coś, co działa perfekcyjnie. Więc pozwól mi, że pokażę Ci, jak to wygląda. Więc pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, żeby faktycznie zapamiętywać więcej z książek, jest po prostu się skupić. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, jaką możesz zrobić, bo bez skupienia nie jesteśmy w stanie zapamiętać tak właściwie niczego. Drugą rzeczą jest to, żebyś czytał to, co faktycznie chcesz czytać. Więc wiele osób będzie zmuszało się, żeby dokończyć jakąś książkę, wiele osób będzie mówiło sobie, że muszę tą książkę skończyć, no nie mogę czytać innej. Jeśli chcesz czytać tą książkę do końca, okej, nie? Możesz ją przeczytać do końca, ale jeśli nie chcesz, to po co masz to czytać? Tak czy siak się nic z niej nie nauczysz, skoro nie chcesz jej czytać. Na przykład tą książkę zacząłem czytać kilka dni temu i jestem na 58 stronie i nie chce mi się już jej czytać, nie? Przestałem ją czytać. Albo na przykład tą książkę wziąłem, nie przeczytałem jej całej, tylko przeczytałem dosłownie chyba 2 czy 3 rozdziały. Więc ważne jest to, żebyś nie zmuszał się do czytania. Czytanie ma być przyjemne, czytanie ma być takie fajne dla ciebie. Trzecią rzeczą jest łączenie kropek, więc wyobraź sobie, w twoim mózgu jest takie tysiące czy nawet miliony kropek, które po prostu łączą się, nie? Masz na przykład jedną kropkę, wszystkie idą od twojego mózgu, nie? I na przykład z twojego mózgu idą 3 kropki, z tych 3 kropek idzie jeszcze 15 innych, z tych 15 jeszcze 20 innych i tak dalej, nie? I po prostu masz taką sieć rozwiniętą I teraz co ty chcesz zrobić, to chcesz właśnie rozwijać tą sieć cały czas w górę, w bok, czy po prostu sprawić, żeby była większa. I zrobisz to poprzez właśnie łączenie kropek, czyli na przykład powiedzmy, że czytasz jakąś książkę i nagle przypomni ci się, no przypomina mi to o tym. Więc co ja robię na moim czytniku, to po prostu zaznaczam to, co czytam, klikam na notatkę i napiszę na przykład to przypomina mi o tym i tak dalej, nie? Na przykład to przypomina mi o X, to przypomina mi o Y i takie coś piszę. I dzięki temu nie mam tego cały czas w głowie, że to mi o czymś przypomina, przez co jestem w stanie o wiele lepiej się skupić na tej książce, ale też połączyłem właśnie te kropki, bo na przykład, o, pamiętam na przykład jak on to powiedział, albo pamiętam jak tamten to powiedział. I przez to po prostu zapamiętujesz tego więcej. I czwartą rzeczą jest zapisywanie, więc to jest coś, co ja zacząłem w sumie wczoraj robić, więc mam taką tabelkę, w której po prostu wpisuję to, co sobie zaznaczyłem, co chcę zapamiętać, nie? Więc na przykład wczoraj czytałem książkę o Peryklesie i zauważyłem kilka takich faktycznie fajnych zdań w tej książce, które chciałbym zapamiętać na później. I po prostu je zapisałem tam, nie? Mam to tam, nie? I zawsze mogę tam zobaczyć i przypomnieć sobie, co tam było. A nie muszę wertować po całej książce po prostu. A tak swoją drogą to, jeśli potrzebujesz pomocy z jakimkolwiek złym nawykiem albo uzależnieniem, to możesz kliknąć tam w pierwszy link na dole. Jeśli ten film Ci się spodobał, to na pewno spodoba Ci się też ten i pamiętaj, że najlepszym momentem na zmienienie Twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.